Wścieklizna to prawdopodobnie najgroźniejsza choroba wirusowa, jaką znamy. Jeśli tylko pojawią się pierwsze objawy, praktycznie nie mamy szans na przeżycie. Śmiertelność sięga bowiem ponad dziewięćdziesięciu dziewięciu procent. Dla porównania, wirus eboli, który kojarzymy z dramatycznymi obrazami z Afryki, zabija średnio połowę zakażonych, a tylko w najcięższych epidemiach jest to dziewięciu na dziesięciu chorych. H I V, wirus wywołujący AIDS, jeszcze niedawno oznaczał pewną śmierć, ale rozwój terapii antyretrowirusowych sprawił, że dziś zakażeni mogą żyć dziesiątki lat. Nawet koronawirus, który sparaliżował świat w czasie pandemii, wedle danych Uniwersytetu Johna Hopkinsa z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku miał śmiertelność na poziomie między jednym a dwoma procentami. Na tle tych chorób wścieklizna to absolutny potwór. Jeśli wirus zdąży dotrzeć do mózgu, medycyna staje się bezradna. Jedynym ratunkiem jest działanie, zanim pojawią się objawy. Później wścieklizna jest wyrokiem. Wirus wścieklizny nie zabija jednak przypadkowo, bo jego objawy mają precyzyjnie zaplanowany scenariusz. Trzeba bowiem wiedzieć, że wirus, jak każdy pasożyt, z punktu widzenia ewolucji ma jeden cel – przetrwać i znaleźć kolejnego gospodarza. Śmierć organizmu to niejako efekt uboczny. Prawdziwym celem jest przejście na kolejnego żywiciela, by tam się namnożyć i znowu ruszyć dalej. Po ugryzieniu wirus najpierw namnaża się w mięśniach w miejscu rany, a dopiero gdy stworzy odpowiednio liczną armię, przedostaje się do nerwów i podąża nimi w stronę mózgu. To dlatego szczepienie podane szybko po ekspozycji ma szansę zadziałać, wirus bowiem jeszcze nie zdążył rozpocząć swojej śmiertelnej wędrówki. Kiedy jednak osiąga mózg, organizm zaczyna doświadczać niezwykłych i przerażających symptomów. Nie każdy wie, że jednym z najbardziej charakterystycznych jest wodowstręt. Widok chorych próbujących napić się wody po prostu szokuje. To staje się praktycznie niemożliwe, bo mięśnie gardła wpadają w gwałtowny skurcz wywołujący paniczny strach przed przełknięciem. Do tego dochodzi nadmierne ślinienie. To inny, znany symptom, ale nie jest przypadkowy. W końcu to właśnie w ślinie kryją się miliony cząsteczek wirusa. A kiedy choroba atakuje układ limbiczny, odpowiedzialny za emocje, pojawia się nagła, niekontrolowana agresja. Agresja zwiększa bowiem szansę, że zakażony ugryzie kogoś innego. Ślina pełna wirusów staje się więc narzędziem infekcji, a unikanie wody paradoksalnie chroni delikatne cząsteczki wirusa. Jak widać, schemat działania wirusa jest strategią, w której nie ma miejsca na przypadek.
Wścieklizna znana jest od stuleci, nawet w kodeksie Hammurabiego jest o niej wzmianka. Zapisano w nim, że jeżeli wściekły pies ugryzie człowieka wolnego, a ten umrze, to właściciel płaci czterdzieści szekeli w srebrze. Bardziej opłacało się, jeżeli pogryziony został niewolnik, bo jego śmierć wyceniano jedynie na piętnaście szekeli. Jeszcze w dziewiętnastym wieku objawy wścieklizny często identyfikowano z działaniami sił nieczystych lub zarażeniami dokonywanymi przez wilkołaki. Wszystko zmieniło się w tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku, kiedy francuski uczony Louis Pasteur stanął przed dramatycznym wyborem. Pod jego skrzydła trafił dziewięcioletni chłopiec Joseph Meister, pogryziony przez wściekłego psa. Chłopiec miał przed sobą tylko kilka tygodni życia, więc Pasteur zdecydował się na ryzykowny krok i podał mu eksperymentalną szczepionkę, którą testował wcześniej jedynie na zwierzętach. Seria zastrzyków zawierających osłabione wirusy zadziałała. Joseph przeżył, a Pasteur zyskał nieśmiertelną sławę. Było to pierwsze w historii skuteczne zastosowanie szczepionki przeciwko śmiertelnej chorobie wirusowej u człowieka. Od tego momentu wścieklizna przestała być nieuniknionym wyrokiem, jeśli udało się działać odpowiednio szybko. Co ciekawe, Pasteur naraził wówczas się na poważne ryzyko. Nie miał prawa praktykować medycyny, nie był bowiem lekarzem, więc jego decyzja mogła się skończyć więzieniem. Zamiast tego został bohaterem nauki. Mogłoby się wydawać, że skoro od czasu fenomenalnego odkrycia Louisa Pasteura minęło już sto czterdzieści lat, to nauka znalazła skuteczne lekarstwo na wściekliznę. Niestety, jeśli wirus dotrze do mózgu, to żadna terapia nie uratuje już życia zakażonego. W dwa tysiące czwartym roku w Stanach Zjednoczonych piętnastoletnia Jana Gizi, u której pojawiły się objawy wścieklizny, została wprowadzona w śpiączkę farmakologiczną. Ku zdumieniu lekarzy przeżyła, co nazywano medycznym cudem. Jednak później metoda ta okazała się zawodzić niemal zawsze. Spośród setek pacjentów, u których później zastosowano tę terapię, uratowała się zaledwie garstka. Do dziś nie wiadomo, co wtedy zadziałało. Dziś więc nadal jedyną skuteczną drogą jest natychmiastowa reakcja po kontakcie z potencjalnie zakażonym zwierzęciem. Ranę trzeba jak najszybciej i bardzo skrupulatnie wypłukać wodą z mydłem, a następnie poddać się szczepieniu. W cięższych przypadkach podaje się również surowicę z gotowymi przeciwciałami. Zastosowanie odpowiednio wcześnie tych kroków daje bardzo duże szanse na ratunek. Problem w tym, że gdy pojawią się pierwsze objawy, medycyna nie ma już żadnych narzędzi.
Wścieklizna to choroba, która jednak częściej niż ludzi dotyka zwierząt. Na świecie najczęściej przenoszą ją psy, odpowiadające wedle danych Światowej Organizacji Zdrowia za dziewięćdziesiąt dziewięć procent śmiertelnych przypadków u ludzi, szczególnie w Azji i Afryce. W Europie i Ameryce Północnej zagrożenie praktycznie wyeliminowano dzięki masowym szczepieniom, ale wirus nadal krąży wśród dzikich zwierząt. Rezerwuarem bywają lisy, jenoty, szopy pracze czy skunksy, a w Polsce to właśnie lisy są największym zagrożeniem. Trzeba też uważać na nietoperze, ale po zamieszaniu z kowidem to chyba oczywiste. Co ciekawe, nie odnotowano nigdy zakażenia człowieka przez innego człowieka. Jedyny udokumentowany wyjątek to rzadkie przypadki przeszczepów narządów od osób, u których wścieklizny nie rozpoznano na czas. I na koniec nachodzi mnie pewna refleksja. Skoro każdy wirus ma tylko jeden cel, przetrwać i przekazać swoje geny dalej, to czy nie jest to w gruncie rzeczy ten sam cel, który napędza całe życie na Ziemi? Dzięki za Twoją uwagę i do usłyszenia wkrótce. Przyjemności!